Witam, witam. Dzisiaj w drodze powrotnej do domu zajrzałam do sołectwa Bińcze, gmina Czarne, gdzie jest odrestaurowana kamienna grota Matki Bożej z Lourdes. W Parku Historycznym w Bińczu. Park Historyczny Bińcze. Idziemy zobaczyć sobie tą grotę. Trochę pada deszczyk i jest zimno, ale czego się nie robi, żeby dojść do jakiegoś ciekawego miejsca. Już się zbliżamy do groty. Park taki trochę mało zadbany, bym powiedziała. No ale miejsce fajne. Tu jest właśnie ta grota Matki Bożej z Lourdes. Jesteśmy na miejscu. Tam jest figurka Matki Bożej z Lourdes. Tu niżej jest jeszcze jedna taka grota. Przejdziemy sobie naokoło. Może się da. Drzewo spadło na... O, wiatry były bardzo przez ostatnie dwa dni. To tak wiało ostro, że nie dziwiota, że połamane są drzewa w parkach, bo wiało mocno. No i co? Wracamy do autka. Jeszcze raz od tyłu rzut oka na tą grotę. Fajny park. Fajne miejsce. Tam są miejsca do, do siedzenia. Można sobie usiąść, odpocząć. Wiaty takie zrobione dalej.
Takie miejsce jakieś. Dzieci mogą sobie jeździć na rowerkach. No i tak wygląda. Jest jakiś budynek, to może jakaś świetlica taka sołecka. Tam dalej. Tu jest jeszcze jakiś kościółek, ale tam już nie dochodzę. Zimno. O, tu nie wiem, prawosławny chyba kościółek. Bo nie widzę krzyża, tylko jakiś może ewangelicki? Dzwonnica jest. Też krzyż tu jest na początku. Chce mi się już tam podchodzić, moi drodzy, bo troszeczkę pada. No to do zobaczenia jeszcze w jakimś ciekawym miejscu. Tu byłam, Wszędobylska samochwała.